Pierwsza internetowa telewizja kolejowa w Polsce. Do tej pory nasz program mogliście oglądać w internecie. Teraz jest dostępny także na antenie T V P Warszawa. W tym odcinku Kolej T V powiemy między innymi o sytuacji P K P Cargo, największego przewoźnika towarowego w Polsce. Pokażemy też, jak powstaje tunel na lotnisku Okęcie w Warszawie. Powiemy również o eksperymentalnych rozwiązaniach zasilania w prąd taboru szynowego. Jedną z najważniejszych inwestycji kolejowych przed Euro dwa tysiące dwanaście w Warszawie jest oczywiście połączenie kolejowe z lotniskiem Okęcie. Za chwilę pokażemy Wam między innymi, jak buduje się ponadkilometrowy tunel.
Na razie jedynymi widocznymi na powierzchni znakami powstającego tunelu są maszyny budowlane, które można dostrzec już z daleka, i zmiana organizacji ruchu obok zabudowań lotniska. To właśnie kierowcy najbardziej odczuwają zaawansowane prace budowlane.
Zmieniliśmy organizację ruchu po to, żeby wykonać ostatni brakujący siedemdziesięciometrowy odcinek tunelu. Możemy powiedzieć, że na całej długości tunelu, czyli ponad kilometrze, są wykonane ściany szczelinowe, które są przykrywane stropem.
Połączenie na lotnisko Okęcie zaczyna się tuż obok terminalu portu lotniczego. Podziemna stacja jest już prawie gotowa. Tunel wiodący na północ, gdzie będą jeździły pociągi, jest już niemal w takim samym stanie jak stacja. Budowlańcy są już gotowi, by za kilkanaście tygodni układać szyny. Podziemna budowla jest już przygotowana do prac wykończeniowych. Wykańczane jest również lokalne centrum sterowania. Nowoczesna nastawnia, która będzie potrzebna, gdy połączenie na lotnisko będzie gotowe. Tunelem niebawem pomkną nowe pociągi warszawskiej szybkiej kolei miejskiej. Podróż z dworca Warszawa Śródmieście na Okęcie zajmie dwadzieścia minut. Jest duża szansa, że taka podróż będzie możliwa jeszcze w tym roku.
Chcemy oddać obiekt do użytku wraz z rozkładem jazdy na rok dwa tysiące dwunasty, czyli ta zmiana nastąpi w grudniu dwa tysiące jedenastego roku.
Budowa tunelu na Okęcie kosztuje łącznie ponad trzysta milionów złotych. Wraz z tą inwestycją powstają nowe drogi dojazdowe na lotnisko, obwodnica i część trasy ekspresowej.
P K P Cargo, największy polski przewoźnik towarowy, powoli wychodzi z kryzysu. Spółka podpisuje kontrakty z nowymi przewoźnikami i rozpoczyna przewóz towarów także poza granicami Polski.
P K P Cargo po ponad dwóch latach restrukturyzacji znów przynosi zyski. Choć dane finansowe za ubiegły rok nie zostały jeszcze oficjalnie opublikowane, przedstawiciele firmy zapewniają, że kolejowy przewoźnik towarowy będzie na plusie. Już pierwsze półrocze przyniosło P K P Cargo siedem milionów złotych zysku. To z pewnością efekt lepszej polityki handlowej spółki i większej liczby kontraktów.
P K P Cargo przewiozło pokaźne ilości węgla kamiennego, brunatnego, koksu czy drewna. W porównaniu z dwa tysiące dziewiątym rokiem firma zanotowała czternastoprocentowy wzrost. Przewoźnik znów zawiera umowy z dużymi odbiorcami, na przykład z elektrowniami.
Było sporo takich przypadków, kiedy wygrywaliśmy przetargi, odzyskując kontrakty, które rok czy dwa lata wcześniej utraciliśmy na rzecz operatorów prywatnych.
P K P Cargo intensywnie ogranicza własne koszty. Zmieniono strukturę organizacyjną firmy z czterdziestu dwóch do dziesięciu zakładów regionalnych. W ciągu dwóch lat zmniejszono też zatrudnienie o ponad dwanaście tysięcy pracowników. Usprawniono gospodarowanie taborem i unowocześniono zaplecza techniczne. Ale to nie wszystkie działania, które pomagają osiągać większe zyski.
Wydłużamy i dociążamy nasze pociągi, jako że pociągi dłuższe i cięższe są po prostu bardziej opłacalne.
Koniunktura sprzyja wszystkim kolejom na rynku przewozów towarowych i to nie tylko w Polsce.
Jest to ogólnoeuropejski trend w przewozach towarowych, który jest zauważalny nie tylko w przypadku P K P Cargo, ale też innych przewoźników towarowych w Unii Europejskiej.
P K P Cargo wreszcie złapało oddech po ponad dwóch latach zapaści. Spółka może już dzisiaj realnie patrzeć na plany prywatyzacji i ekspansji na nowe rynki. Pod koniec ubiegłego roku przewoźnik powołał spółkę córkę P K P Cargo International, która zajmie się transportem towarów poza Polską, między innymi w Niemczech, Austrii i w krajach na południu Europy, od Słowenii aż po Rumunię.
Czy wyobrażacie sobie elektryczne pojazdy szynowe, które podczas podróży nie muszą czerpać energii z sieci przez cały czas? Tak, to jest możliwe i właśnie nad tym pracują najwięksi producenci taboru, a przykład należy czerpać z Francji.
Uwolnić pojazdy elektryczne od plątaniny przewodów. O tym zawsze marzyli konstruktorzy taboru szynowego. Francuscy inżynierowie zaczęli od tramwajów. Zaprojektowali specjalny system, który pozwala w tramwaju gromadzić energię elektryczną wytracaną podczas hamowania wagonów i pobieraną z sieci podczas postojów na przystankach. System STEM francuskiego producenta taboru szynowego Alstom działa jak wielka bateria, która może być naładowana w ciągu kilkunastu sekund. System został wypróbowany w Paryżu w jednym z tramwajów linii T trzy. To dopiero jego początki. Jak twierdzą jego projektanci, może znaleźć swoje miejsce wszędzie tam, gdzie plątanina przewodów nie jest mile widziana, na przykład w historycznych centrach miast.
Przed nami skrót informacji, a w nim między innymi o tym, że PESA sprzedaje kolejne pociągi w kolejnych krajach.
Przed dwa tysiące dwunastym rokiem powstanie pierwsza część pomorskiej kolei metropolitalnej. Będzie ona uzupełniała system trójmiejskiej szybkiej kolei. Nowa linia kolejowa połączy Gdynię z Gdańskiem przez lotnisko w Rębiechowie. Pierwsza część linii dotrze za rok z Gdyni na gdańskie lotnisko. Potem samorząd pomorski chce zbudować dalszą część trasy. W sumie powstanie dwadzieścia kilometrów nowych torów zelektryfikowanych z ośmioma przystankami za siedemset dziewiętnaście milionów złotych.
Najpóźniej do końca dwa tysiące trzynastego roku na regionalnych trasach w Czechach będzie jeździć trzydzieści jeden polskich szynobusów z bydgoskiej Pesy o wartości ponad dwóch miliardów koron. Nowe szynobusy mają jeździć z Pilzna i z Liberca. Przybliża się data rozpoczęcia działalności Kolei Śląskich, kolejnego samorządowego przewoźnika. Kolejom Śląskim wydano certyfikat bezpieczeństwa. Przewoźnik ma obsługiwać część połączeń na linii Gliwice-Częstochowa, zamiast jeżdżących dotychczas na tej trasie przewozów regionalnych. Tabor używany do obsługi ruchu towarowego liczy nieraz kilkadziesiąt lat, choć na szynach w Polsce można spotkać też zupełnie nowe lokomotywy. Jak wymienić lokomotywy i wagony używane do ruchu towarowego? Ile ich potrzeba polskim przewoźnikom kolejowym? I jak to może wpłynąć na poziom usług? O tym rozmawiali uczestnicy kolejnej debaty Lunch z Kurierem, która odbyła się w warszawskiej siedzibie Business Center Club. Lunch z Kurierem to cykl debat organizowany przez Kolejową Oficynę Wydawniczą. Jej uczestnikami są ludzie związani z branżą kolejową. Koniec pytań, kto zbuduje nowe składy elektryczne dla Kolei Mazowieckich. Szwajcarska firma Stadler, która temu przewoźnikowi dostarczyła dziesięć pociągów Flirt, miała dostarczyć kolejnych szesnaście, ale wycofała się z kontraktu, bo ostatecznie uznała, że ma za mało czasu na jego realizację. Nowe pociągi Elf dostarczy bydgoska Pesa. Będą to pociągi czteroczłonowe, przewidziane dla obsługi między innymi linii prowadzącej na lotnisko w Modlinie. Przed nowosądeckim Newagiem szansa na kolejny duży kontrakt. Być może ten producent dostarczy warszawskiej szybkiej kolei miejskiej kolejnych sześć składów. Po stołecznych torach jeździ już dwanaście pociągów tej firmy, osiem starszych gruntownie zmodernizowanych i cztery nowe od ubiegłego roku. Oferta nowosądeckiego producenta opiewająca na dwieście jeden milionów złotych jest nieco tańsza od konkurenta, bydgoskiej Pesy, która właśnie buduje trzynaście pociągów Elf dla warszawskiego przewoźnika. Lata dwudzieste, lata trzydzieste. To był najlepszy czas dla kolei w Wielkiej Brytanii. Wówczas na brytyjskich torach działali czterej prywatni operatorzy. Każdy z nich obsługiwał kilkanaście własnych dalekobieżnych linii łączących najważniejsze miasta. Ambicją każdego z towarzystw kolejowych było posiadanie jak najlepszego taboru, nowych wagonów, a przede wszystkim coraz szybszych lokomotyw. To właśnie w tym czasie, dokładnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, został pobity rekord prędkości parowozu. Maszyna jednego z towarzystw przekroczyła prędkość dwieście kilometrów na godzinę. Złoty czas dla kolei w Wielkiej Brytanii minął ostatecznie z końcem wojny. Towarzystwa kolejowe okazały się niewydolne finansowo i trzeba było je znacjonalizować.
Do zobaczenia za tydzień, a w przyszłym odcinku pokażemy Wam szczegółowe informacje o tym, co dzieje się na torach, tak żebyście mogli dobrze zaplanować swoją podróż. Zapraszam też na naszą stronę internetową w w w kropka kolej t v kropka p l. Do zobaczenia.